Brochów. Iwiny Brochowska Polna Iwiny Słoneczna Iwiny Rondo Koniec trasy Proszę wysiąść z autobusu Linia 133 Kierunek Iwiny Rondo. Iwiny Rondo. Wywal Diego. Kajdasza. Igodzinska. R. Zgoda. Tunelowa. R. O. Mieczyk. Przystanek na żądanie. Park Brochowski. Przystanek na żądanie. Chińska. Brochów. Koniec trasy. Proszę wysiąść z autobusu. Linia 133. Kierunek. Brochów.